Dlaczego Polska potrzebuje samolotów F-15EX? No dobra, może być też Eurofighter. Tutaj, żebyście wiedzieli, że w mojej opinii, jeśli już ma dojść do wybrania jakiegoś samolotu tego typu, czyli o bardzo dobrych właściwościach takich kinetycznych, czyli wysoko i szybko i dużo wyposażenia może zabrać, to powinniśmy wybrać to, co będzie dla nas korzystniejsze ze względów na przykład produkcyjnych, transferu technologii. I oczywiście w tym materiale powiem dlaczego i też dlaczego nie, ponieważ musimy zdawać sobie sprawę, że to nie jest tak, że wszystko jest zero-jedynkowe i tak potrzebujemy dwóch eskadry tego typu samolotów i że nie ma żadnych innych opcji. No ale najpierw za. Dlaczego? Dlaczego potrzebujemy F-15EX albo też na przykład Eurofightera? I po pierwsze, co się często podnosi, są to samoloty dwusilnikowe duże, co pozwala im przenieść dużo wyposażenia, na przykład tych rakiet powietrze-powietrze i co bardzo ważne, są one w stanie uzyskać dosyć dużą wysokość, przenosząc te środki i uzyskać dosyć dużą prędkość. Musimy zdawać sobie sprawę, że F-16 też możemy obwiesić, no tylko że ona nigdy nie rozpędzi się do takiej prędkości jak na przykład Eurofighter z tym samym, ani nie osiągnie tak dużego pułapu. Fizyki nie oszukamy. Jednosilnikowy samolot o pewnych możliwościach, będzie miał on je mniejsze niż te dwusilnikowe maszyny, które zostały stworzone, żeby wysoko, szybko i z dużą ilością środków. Chociaż pamiętajcie, że taki obwieszony F-15EX ani wcale nie będzie bardzo szybki, ani nie będzie wcale bardzo wysoko latał. Przynajmniej, <clears throat> przepraszam, niezbyt długo. Fizyki nie oszukamy, aerodynamiki nie oszukamy. Tylko że to jest taka zdolność, która według niektórych jest nam bardzo potrzebna. Chodzi tutaj o to, żebyśmy mogli razić cele na dużych odległościach, ponieważ ten środek, który wyniesiemy wysoko, rozpędzimy go do dużej prędkości, on będzie miał większy zasięg. No tu substytutem są samoloty o obniżonej wykrywalności, które po prostu będą mogły się zbliżyć na mniejszą odległość i nie być wykrytym w tym czasie. No ale po drugiej stronie może być AWACS, może być MiG-31, Su-35S. No i one mają dosyć długie ręce. My mamy o wiele krótsze. I jednym z rozwiązań, jak jest proponowane, to są samoloty właśnie tego typu, czyli samoloty, które pozwalają razić na większe odległości. Druga bardzo ważna sprawa, to oczywiście zwiększamy liczebność naszych sił powietrznych, które w mojej opinii są zbyt mało liczne. Tak, mamy sojuszników, mamy wsparcie, tylko że nadal jest słabo. 48 F-16, 32 samoloty F-35, to daje nam 80 samolotów wielozadaniowych takich w pełni. FA-50 tutaj nie wliczam, tutaj mówię o takich Całkowicie, zupełnie zwykłych, wielozadaniowych samolotach bojowych. FA-50 nawet w wersji PL będzie miał pewne ograniczenia. No, da się go wykorzystać spokojnie, no tylko że ja go tutaj nie zaliczam. Jako uzupełnienie oczywiście tak, jako samolot szkolny, jako samolot taki, który będzie mógł ganiać te rakiety manewrujące, spoko, ale jako taki pełnoprawny WSB ja go tutaj nie zaliczam. Więc tutaj dwie eskadry, na przykład F-15GX-ów czy też Eurofighterów, jednak zwiększyłyby tę liczebność, a przez to możliwości naszych sił. No nie mówiąc o tym, że są to samoloty nowe. Chociaż należy pamiętać, że no nowy to też drogi. I teraz może przejdźmy do tego, dlaczego nie albo co w zamian. I tutaj pierwszą rzeczą, która pojawia się na ekranie, są tankowce powietrzne i awaksy. Co ma tankowiec powietrzny czy też AWACS do F-15EX? Ma i to bardzo dużo, ponieważ dzięki AWACSom widzimy dalej i lepiej, a dzięki tankowcom powietrznym możliwości naszej floty, naszego lotnictwa zwiększają się. Czyli mając tankowce powietrzne w odpowiedniej liczbie, możemy wykonywać tyle misji, posiadając nadal te 80 samolotów, to znaczy możemy robić nie tyle misji, co obecnie posiadając 80 samolotów, tylko mając te tankowce powietrzne, możemy wykonywać ilość zadań, taką jakbyśmy mieli około 120-150 samolotów. Czyli prawie podwajamy te możliwości tylko poprzez zakup tankowców powietrznych. Nie mówiąc o tych, że te tankowce powietrzne mogą być MRT, czyli te, które są przerabiane z samolotów cywilnych i są to tankowce powietrzne, które można bardzo szybko przerobić na na przykład samolot transportowy, wyciągając ten moduł do tankowania. Tak żebyśmy o tym wiedzieli, że to nie jest tylko tankowiec powietrzny. No są też takie tankowce, co są tylko tankowcami, ale można też kupić takie, które będą takie wielozadaniowe. Tylko trzeba chcieć. Więc dzięki tankowcom i awaksom widzimy dalej, czyli możemy wykryć tego przeciwnika z większej odległości. Na przykład możemy kupić Meteora i go porazić. I możemy wykonywać o wiele więcej misji. Przy posiadanej już liczbie samolotów możemy może nie zwielokrotnić, mocno zwiększyć ilość tych wykonywanych misji. Te samoloty nie muszą lądować. No, Tankowce robią robotę. Druga sprawa. Zakup kolejnego typu samolotu to gigantyczne koszty i czas jego wprowadzenia. I nie porównujcie tutaj kosztu utrzymania w powietrzu F-15 przez państwo, które używa tych F-15 od kilkudziesięciu lat i które w wersji EX się niewiele różnią. Więc i szkolenie, i części, i wszystko to w dużej części jest to coś tożsamego. My mielibyśmy zupełną nowość, która wcale nie byłaby taka tania. Tak, żebyście to zrozumieli. Koszty byłyby gigantyczne. I porównywanie do państw, które już używają tego typu samolotów w starszych wersjach, ale jednak, no jest bezcelowe. No nie mówiąc o tym, że w przypadku na przykład F-15EX ja tu się bardzo boję tego, że to jest samolot, który za 20 lat, za 10 lat, no, klientów na niego nie będzie dużo. Poza Amerykanami będą jeszcze dwa państwa, które go kupią. Z tego jedno w wersji takiej własnej, z wieloma zmianami. No i później, gdy przyjdzie do modernizacji, może być drogo, może być problem. No i wchodzimy w kolejną rzecz, która jest przeciw tego typu konstrukcjom, czyli dlaczego nie więcej na przykład F-35 i wyposażyć te F-35 na przykład w Meteory. Albo też starać się, żeby Amerykanie nam sprzedali coś o większym zasięgu niż te AIMY 120. SM-6, może da się ją troszkę przerobić i wrzucić pod F-35, F-16, no ale to by musiała być chęć nam sprzedania. Ponieważ na przykład kolejne 32 samoloty F-35, które wcale nie są droższe od Eurofightera czy F-15EX ani w zakupie, ani w, można powiedzieć, utrzymaniu. Jeszcze raz powtórzę, nie porównujcie do państw, które używają tych samolotów od lat i mają ich duże ilości. No i taki F-35, który będzie rozwijany jeszcze przez 50 lat z Meteorem, no dosyć, że będzie mógł podlecieć bliżej, no to będzie miał bardzo długie ręce. I to są właśnie rzeczy, które mogą być na nie. Czyli na tak mamy te możliwości, tą kinetykę szybko, wysoko, no i zwiększoną liczebność naszego lotnictwa. A przeciw, no mamy koszty gigantyczne, mamy czas dostawy, który wcale nie jest aż tak dobry. Chyba Eurofighter byłby szybciej, ale nie wiadomo, to tajne przez poufne. I że mamy takie rzeczy, które pozwoliłyby zwiększyć nasze możliwości, niejako liczebność naszych sił, efektywność naszych sił, czyli tankowce i AWACS. Szczególnie tankowce.
No i wtedy można by jednak poczekać na te kolejne F-35 albo KF-21, gdyby te KF-21 już były piątej generacji i gdyby... Tylko że znowu czekać, aż KF-21 stanie się samolotem piątej generacji, kiedy mamy F-35, no to też, a chociaż na dobrych warunkach, czemu nie? Więc jest dużo za i dużo przeciw. I tu muszą już specjaliści zdecydować, jak jest z kosztami, jak jest z tego typu rzeczami. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie.